Boże, to zawsze na tych nagraniach wygląda takie proste, nie? Kompletnie nie wiem, co miało nam z tego wyjść. Na tym TikToku wyglądało to inaczej. Witajcie kochani widzowie, ja jestem Ola Bovska i w dzisiejszym odcinku już po raz trzeci będziemy testować dziwne, nieprawdopodobne, idiotyczne D I Y z TikToka, ponieważ nie ukrywam, te D I Y są debilne często, po prostu nie mają sensu, ale ludzie wstawiają takie tutoriale, więc y, ja od tego tutaj jestem, żeby taki tutorial przetestować. Ostatni odcinek bardzo się Wam podobał, ponieważ zostawiliście tyle łapek w górę. Dziękuję bardzo i pod tym odcinkiem możecie zostawić taką samą liczbę plus y, na przykład jedenaście, będzie mi bardzo miło. Stawiajcie łapki w górę, a ja już przechodzę do pierwszego D I Y. Dobrze, więc y, mam już przygotowane rzeczy na pierwsze D I Y. Po pierwsze będziecie potrzebować y, jakieś ubranie, ja akurat mam czarną bluzę, wybielacz, wodę, którą będziemy mieszać nasz wybielacz, ponieważ pamiętajcie, że wybielacz trzeba rozcieńczyć, gumki recepturki oraz pudełko. Tam na nagraniu dziewczyna dawała to w jakąś foliówkę, ale wydaje mi się, że tak będzie po prostu łatwiej i też lepiej będziecie widzieć, co robię. Na samym początku biorę moją bluzę i skręcam ją w środku w taki sposób, tworząc takiego ślimaczka. Kiedy to jest gotowe, biorę gumki recepturki, robię tak z różnych stron, żeby moja bluza była ładnie zabezpieczona. Wkładam do pudła i przy pomocy rozcieńczonego wybielacza zalewam ją. W ogóle nie wiem, ale mam złe wspomnienia z wybielaczem, ponieważ kiedyś kupiłam sobie i miałam taką ładną koszulę, ale nie podobał mi się za bardzo jej kolor i stwierdziłam, że zrobię coś, żeby był nieco jaśniejszy i yy, wybielacz wypalił mi dziury. Dobra, odkładamy to do wyschnięcia, ponieważ strasznie śmierdzi i nie wytrzymam przy tym. E, niestety to musi trochę odczekać, żeby coś w ogóle się tu zadziało, także myślę, że efekt sprawdzimy pod koniec odcinka. Do kolejnego D I Y będziemy potrzebować za dużych spodni, jakiegoś nożyka lub nożyczek, żeby je naciąć, bambusowego lub metalowego czegoś, czym będziemy to przeplatać oraz sznurówkę. I na samym początku bierzemy nasz nożyk i nacinamy. To samo robię z drugiej strony. Zrobię supeł i zabieram się za przeciąganie mojej sznurówki. Fajna zabawa, wiecie? <laughs> Bawię się świetnie. I dzięki temu teraz wasze galoty nie spadną Wam z tyłka, ponieważ najprawdopodobniej w domu nie macie czegoś takiego, co nazywa się pasek. Ustalmy to, paski są zbyt drogie. Dlatego możecie sobie właśnie dać sznurówkę, w ogóle na przykład możecie wziąć z jakiegoś starego buta, taką wiecie, starą, zepsutą sznurówkę i dać sobie w spodnie, tak żeby później móc wszystko razem sobie ładnie związać i sprawić, żeby Wasze spodnie lepiej opinały się Wam na biodrach lub talii. D I Y totalnie zaliczone jak dla mnie. Kolejne D I Y polega na zrobieniu z naszych jeansów albo z jakiejś naszej jeansowej rzeczy kosmicznej galaktyki, a dokładniej na narysowaniu na nich gwiazdek, ponieważ jest to teraz modne i w sklepach takie ubrania ponoć są i są drogie. Nie wiem, w Polsce nie widziałam, ale najwidoczniej za granicą jest tego dużo. Żeby to zrobić, będziemy potrzebować papier samoprzylepny, jakąś jeansową rzecz. Ja tutaj akurat mam ogrodniczki, które kupiłam kiedyś w lumpeksie i jak widzicie sama przerobiłam. Białą farbę do odzieży, nożyczki lub coś ostrego, coś do malowania tych gwiazd i ja mam takiego zmywaka kuchennego, żeby po prostu ładniej było mi i szybciej malować, żebym nie musiała się bawić w malowanie każdej gwiazdy z osobna. Więc na samym początku zabieramy się za malowanie gwiazd. Każda kolejna gwiazda jest jeszcze gorsza. Nie potrafię malować gwiazd. Więc teraz, jak wreszcie mi się udało, nalepiam moją gwiazdkę. Biorę białą farbę, nakładam ją na odzież i przy pomocy zmywaka robię gwiazdę. I gwiazda! Voila! Dobra, zrobię więcej, bo wyszła pięknie. Dobrze, skończyłam już malować e, moje ogrodniczki. No, wygląda to całkiem spoko, w sensie nie powiem, że nie. Niektóre gwiazdy mi nie powychodziły. E, najbardziej jestem dumna chyba z tej. Ta jest też ładna, ta też jest całkiem ładna, ta jest straszna. Polecam Wam to zrobić, jeżeli zalegają Wam w szafie na przykład jakieś dżinsy, w których nie chodzicie i chcecie nadać im nowego wyglądu, to jak poświęcicie na to jakąś godzinkę, żeby tak ładnie namalować te gwiazdki, to naprawdę mogą się ładnie prezentować, tak jak na tym TikToku. Także D I Y, y, zaliczone. Do następnego TikToka będziemy potrzebować koszuli, koszulki w sumie, która ma za duży rękaw, y, jakąś kolorową nić i igłę. Dobra, więc zaczynam od tego, że nawlekam nitkę. Zabieramy się do roboty, biorę, wbijam igłę gdzieś w tym, w tym miejscu. Boże, to zawsze na tych nagraniach wygląda takie proste, nie? Że ono tak ciup, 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 pięć sekund i już ma gotowe. Dobrze, także mam już wszystko zszyte, także na trzy cztery ciągnę sznurek, trzy cztery...
I voilà! Powstało mi coś takiego. Dzięki temu będziecie mogli prezentować swój potężny biceps y, opinającą koszulką. Do przedostatniego D I Y będziemy potrzebować mleko, barwniki spożywcze, białą koszulkę, jakiś płyn do mycia naczyń lub do rąk lub cokolwiek, co jest, y, jakby rozwala tłuszcz i patyczki do uszu. Także na samym początku mleko, dodaję barwniki. Aha. <laughs> Na tym TikToku wyglądało to inaczej. Już nie działa, ale róbmy dalej. No cóż, róbmy. E, także dodajmy jeszcze tu barwnik i tu, i tu. Kompletnie nie wiem, co miało nam z tego wyjść, ale nie wyszło nic. Dalej nie rozumiem tego pomysłu. Jakby, jak wiecie, pracuję w kawiarni i często dodaję barwniki spożywcze do mleka, żeby robić takie kolorowe obrazki na kawie, ale nigdy, żeby robić kolorowe obrazki na koszuli. No ale sprawdźmy. Nałożyłam trochę e, tego do rąk. Uuu, ale wkładam moją koszulkę do mleka z barwnikami spożywczymi, także... O.
Dobra, chyba ta koszula do wyrzucenia od razu.
Nie no, musimy sprawdzić. No nie wiem, nie kupuje mi jakoś ten design. Mmm, pachnie jak płatki. Do ostatniego D I Y znowu będziemy potrzebować koszulkę, którą możecie ukraść z szafy taty, dziadka, wujka, brata, chłopaka. Tylko tak, żeby potem was nie zabili, że zabraliście najlepszą ich rzecz. Bierzemy koszulkę i wyznaczamy sobie mniej więcej e, miejsce, gdzie zaczyna się nasza talia. Komuś jest łatwiej sobie zaznaczyć, to możecie sobie zaznaczyć przy pomocy szpilek. A ja zrobię najprostszy trik na świecie, który praktycznie zawsze wykorzystuję, czyli wezmę kredę. Możecie też y, wykorzystać do tego masło, masło, mydło <laughs> ususzone.
Mydło.
Miejsce cięcia, mniej więcej. I teraz tak, wcinam tutaj na złączeniu koszulkę. Kiedy wycięłam już mój tył, e, zabieram się za przód i tutaj jedynie natnę na środku w taki sposób. Następnie biorę rękaw, zawijam go raz, drugi raz i lekko podszywam u góry. Dobrze, i kiedy wszystko jest już gotowe, to pokażę Wam, jak koszulka prezentuje się na mnie. Koszulka na ten moment prezentuje się w taki sposób.
Voila! Minęło już trochę czasu, także y, zabieram się za odpakowywanie mojej bluzy. Wcześniej ją opłukałam wodą, no a najlepiej oczywiście wyprać. Voila! I tak właśnie prezentuje się ostatnie, a w sumie to pierwsze D I Y. E, no na pewno nikt się nie spodziewał takiego efektu. E, dajcie znać, czy myśleliście, że tak to będzie wyglądać, czy może liczyliście na to, że nie wiem, bluza stanie się całkowicie biała, bo w końcu wybielacz. No to raczej było dość oczywiste, ale efekt i tak, e, dla mnie wygląda całkiem spoko. Także to na tyle. Dajcie mi proszę znać, czy ten odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapki w górę, komentarze, subskrypcje. Wpadajcie też na mojego Instagrama. My widzimy się już niebawem. Do zobaczenia i cześć!